Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla Was dość taki temat, który jest kontrowersyjny. Może nie tyle jest kontrowersyjny, co im więcej osób zajmujących się mechaniką czy diagnozowaniem aut, tym więcej teorii jest w tym temacie. Mam tu na myśli umiejętność czytania parametrów rzeczywistych w naszym aucie. Ja głowicy nie mam nigdzie podpiętej, wrzuciłem sobie tutaj, jak widzicie na moim prowizorycznym stoliku, e, odpaliłem sobie po prostu program w wersji takiej, gdzie mogę wejść sobie praktycznie we wszystkie parametry. Ja ten program e, mam dość, e, no już oblatany, bo dość długo z niego korzystam i też pomimo tego, że jest to taka wersja, e, powiedzmy sobie demo, tylko dlatego, żeby tutaj nie burczeć autem, nie, nie wjeżdżać do środka. Jednak kilku parametrów tutaj brakuje, ale mam nadzieję, że o niczym nie zapomnę i w międzyczasie powiem Wam, o co tak naprawdę chodzi z tymi parametrami rzeczywistymi. Bo spotykam się z tym, że wielu z Was też, pisząc do mnie, zadaje mi pytania, można powiedzieć, e, takie podstawowe, dla mnie one są podstawowe, e, gdzie borykacie się z jakimś błęd, jakimś problemem ze swoim autem. De facto jak podpinacie swój komputer, nie wyskakuje Wam żaden błąd. Jeżeli ja już w głowie e, mam parę opcji, co może powodować takie, a nie inne zachowanie auta, na przykład kiedy trzęsie Wam silnikiem. E, wiadomo, że wtedy mogą to być na przykład uszkodzone wtryskiwacze. Któryś będzie po prostu lał, praca silnika już nie będzie taka, jak być powinna. Może też być problem z odpalaniem, jeżeli chodzi o diesle. No, e, odchył tego wtryskiwacza, parametrów tego wtryskiwacza nie będzie jeszcze na tyle duży, aby wyrzucić czeka i wskazać, że konkretnie ten i ten wtrysk jest temu winny. Zresztą wtedy, jeżeli stawiamy diagnozę, że coś jest nie halo z wtryskami, zazwyczaj tak wszystkie wtryski są wyciągane, wysyłane albo do regeneracji, albo wymieniane na nowe. Nie ma sensu się bawić z pojedynczymi wtryskami, bo za chwilę problem powróci z innym wtryskiem. Taka jest generalnie zasada. To był taki właśnie szybki przykład, z jakim się spotykam, ale patrząc już na parametry rzeczywiste, kiedy auto mamy rozgrzane, kiedy jest na obrotach przykładowo jałowych, ja zaraz to wszystko omówię, już możemy zwrócić uwagę na to, że parametry któregoś z wtryskiwaczy znacznie odbiegają od normy względem innych wtrysków lub po prostu są zbyt wysokie. Już jakie normy, jakie co, no to już też jest zależne od aut, e, czy to B M K, czy to Mercedes, czy to Ford, czy jakie tam auto macie. Najlepiej wtedy wspomóc się też wiedzą, która jest powszechnie dostępna w internecie. No i właśnie w takich sytuacjach bardzo dużo daje, jeżeli ktoś potrafi czytać parametry rzeczywiste, a jeżeli nawet nie potrafi ich czytać, a zrobi tak zwanego loga e, lub nie wiem, no na przykład nie umie zrobić loga, nawet filmik nagra i wyśle e, do mnie i wtedy opowie o problemie i ja mam jakiś tam podgląd na to, co, co jest widoczne na tym filmiku. Bardzo dużo mi to daje i zauważyłem, że jest z tym problem. A tak naprawdę, jeżeli nie mamy podstawowych takich danych jak parametry rzeczywiste, nie mamy żadnego błędu, nawet niekiedy błąd weryfikuje się parametrami rzeczywistymi. No to po prostu, ale to już jest tak zwane wróżenie ze szklanej kuli. Może być wszystko i nic. Także zapraszam na odcinek. Myślę, że będzie to jeden z tych lepszych. Jednym z takich podstawowych parametrów, który musimy wziąć pod uwagę, jest to czujnik temperatury cieczy chłodzącej, który powie nam, czy nasze auto jest rozgrzane. Nie jest żadną tajemnicą, że jakiekolwiek parametry sobie nie zbieramy z naszego auta, ono musi być rozgrzane do temperatury pracy silnika, czyli mieć te osiemdziesiąt parę, dziewięćdziesiąt stopni. W niektórych przypadkach nawet będzie miało więcej. Druga sprawa. Tutaj mam prędkość własną pojazdu, ale to, to, to nas nie interesuje. E, prędkość silnika, czyli tak zwane obroty.
Wraz ze wzrostem obrotów parametry pracy podzespołów silnika powinny wzrastać. I bardzo często w głowicach, których diagnozujemy, macie takie pozycje jak żądana, żądane parametry i rzeczywiste parametry. Czyli żądany parametr to jest taki, jaki powinien być, jaki chce E Q silnika, a rzeczywisty jest taki, jaki mamy odczyt, na przykład, nie wiem, z przepływomierza, z czujnika ciśnienia doładowania i tak dalej, i tak dalej. To jest jedno z takich ważniejszych. To są takie absolutne podstawy podstaw. I następne mamy przepływ powietrza. Tutaj mam akurat w kilogramach na godzinę i tutaj jest właśnie pozycja e, żądany i rzeczywisty. Napięcie akumulatora nas nie interesuje. E, czujnik ciśnienia doładowania. Właśnie. I tu jest bardzo ważna sprawa, przy tym można się na chwilę zatrzymać. Czujnik ciśnienia doładowania i też mamy tutaj pozycję żądaną i rzeczywistą. Taki test najlepiej sobie zrobić, czy po prostu nasza turbina jest wydajna, czy daje tyle, ile chcemy tego ciśnienia. Najlepiej zrobić sobie podczas obciążenia, czyli albo my siadamy i ktoś jedzie, albo bierzemy sobie, jakoś ustawiamy laptopa, tablet, obojętnie co tam macie w takiej pozycji, aby było to widoczne, żeby zbyt nie rozpraszało w czasie jazdy. No i śledzimy sobie, czy wraz ze wzrostem tego, co żąda E Q podczas jazdy, rosną nam też parametry rzeczywiste. Tam wiadomo, że jakieś minimalne odchyłki mogą być, ale dajmy na to, jeżeli będziemy mieli na przykład, nie wiem, żądane dwa tysiące, a będziemy mieli tysiąc czy półtora tysiąca, no to już jest jasne, że auto na przykład może nam bulić ze względu na to, że z naszą turbiną jest coś nie tak. Dobrze, więc tutaj chyba mniej więcej wiadomo, o co chodzi. Lecimy dalej. Położenie pedału sprzęgła to nas zbyt nie interesuje. Współczynnik regulacji zaworu E G R, który jest podawany w procentach. I tu jest kolejna pozycja, w której fajnie by było się zatrzymać, bo często piszecie, że jedziecie autem i z dnia na dzień po prostu zaczęło Wam niesamowicie to auto kopcić.
Często spotykam się z tym, że właśnie za takie objawy jest odpowiedzialny zacięty zawór E G R. <clears throat> Ze względu na to, że zawór E G R ma e, dopalać część spalin, ale na postoju. W momencie, kiedy damy buta gazu i auto rozpędzamy, E G R powinien się zamknąć. Wtedy silnik dostaje czystego powietrza i on ma się fajnie, żwawo rozpędzać. Jeżeli nasz zawór się nie domyka, co właśnie tutaj możemy w tych procentach wtedy zauważyć, że on cały czas w jakiejś tam stopniu jest otwarty czy uchylony, wtedy możemy mieć złą mieszankę, co spowoduje nam kopcenie. No i auto będzie generalnie miało muła, więc to jest bardzo fajny parametr. Bez rozbierania, czyszczenia, strzelania w ciemno można tutaj zobaczyć po prostu, czy jesteście na postoju, czy jesteście w trakcie jazdy, czyli robicie sobie test pod obciążeniem, dajecie buta, E G R ma być zamknięty na zero procent. Nie może być tam zero przecinek pięć, zero przecinek dziesięć, e, pięć procent, dziesięć procent czy tam dwadzieścia procent. On ma być zamknięty i koniec. Przełącznik świateł hamowania, no to, to, to jest takie prozaiczne, wciskacie sobie, jeżeli Wam na przykład stop nie działa, wciskacie sobie hamulec, macie diagnostykę podłączoną i wtedy widzicie, czy ten przełącznik, ten stycznik, który jest tam na pedale hamulca, czy on działa i wtedy wiecie, że na przykład nie jest uszkodzona, nie jest uszkodzony sam ten stycznik, tylko mamy problem z wiązką na przykład do klapy, jeżeli dodatkowe światło stopu mamy w klapie, czy tam w światłach, lub mamy spaloną żarówkę, tak? <clears throat> Czujnik ciśnienia paliwa i tu jest też dość ważna sprawa. Ostatnio miałem, spotkałem się z problemem w Mercedesie, gdzie coraz gorzej odpalał, odpalił się czek, był błąd, teoretycznie był błąd czujnika ciśnienia właśnie paliwa na szynie. Tam bodajże są dwa czujniki, no ale wskazało na ten pierwszy. Po schemacie znaleźliśmy, który to jest czujnik i biorąc pod uwagę błąd, on wskazywał na czujnik. Jak się później okazało, nie było problemu w samym czujniku, ale po prostu było zbyt niskie ciśnienie na szynie, po prostu wtryskowej, i za to odpowiedzialna była już łuszcząca się, po prostu padająca pompa, która odpowiada za to, aby te ciśnienie w tej szynie nam wytworzyć. Czyli po prostu układ był cały do czyszczenia, bo pompa opiłkowała, trzeba było ją wysłać do regeneracji i na tym temat generalnie się skończył.
Czujnik pedału przyspieszenia. Czasem w niektórych autach, yy, gdzie jest yy, taki objaw, że po prostu auto w, w pewnych momentach nam nie reaguje na gaz, yy, bo są na przykład yy, elektryczne yy, pedały gazu, yy, czyli już w tych wiadomo nowszych autach po prostu możemy sobie tutaj sprawdzić, na ile procent jest wciśnięty pedał gazu, tak zwany, no i wtedy możemy sobie zobaczyć, czy to za to odpowiada uszkodzony pedał, czy usterki należy szukać gdzie indziej. To się w tych nowszych autach też bardzo często przydaje. Zawór recyrkulacji spalin to nam się tutaj powtórzyło, bo to jest to samo co E G R. Wartość zadana ciśnienia powietrza doładowanego, zawór regulacji ciśnienia doładowania. To jest właśnie to, co bierzemy pod uwagę, kiedy, jak mówiłem, robimy sobie test albo chcemy sprawdzić turbinę. O, przekaźnik klimatyzacji. Bardzo, bardzo fajna tutaj jest opcja, że możemy to sprawdzić, bo czasem po prostu po, przychodzi lato, odpalacie klimę, klima wam nie chodzi i tutaj możecie sobie, nawet jeżeli chodzi o parametry rzeczywiste, to widzicie, czy ten przekaźnik jest załączony, czy nie. To jest jedna sprawa, ale też wchodząc w wysterowanie podzespołu, potem możecie sobie, dajmy na to, aktywować, że zamiast robić na krótko, czy sprzęgiełko na naszej sprężarce klimatyzacji się załącza, czy nie, czy jest te takie charakterystyczne cyknięcie, możecie wysterować to za pomocą komputera na zgaszonym silniku i wtedy fajnie to jest słychać. Nie trzeba tyle kombinować i się męczyć. Co tu mamy dalej? Przekaźnik świec żarowych. To wiadomo, jeżeli mamy błędy związane z świecami żarowymi, też możemy tutaj sprawdzić, czy nasz przekaźnik nie jest uszkodzony. Chociaż zazwyczaj rzadko jest tak, że wszystkie świece padają. Jeżeli pojedynczo padają, to wtedy mamy pojedyncze błędy danych świec, ale generalnie jeżeli e, mamy błąd naraz, że wszystkie świece padły, jest to albo sterownik, albo przekaźnik, no już to potem trzeba sprawdzić, ale to jest też taka fajna opcja, gdzie możemy sobie podejrzeć. Masa powietrza, wartość żądana i masa powietrza, wartość rzeczywista. Tutaj generalnie <clears throat> możemy sobie sprawdzić czy po prostu nasza przepływka jest sprawna. Ile chce komputer, jakie mamy odczyty z przepływomierza i tak dalej, i tak dalej. Na temat przepływki u mnie też jest filmik, więc nie ma tutaj sensu się nad tym rozwodzić. Czujnik temperatury filtra cząstek stałych w silniku diesla, czyli ten nasz słynny D P F. To jest tutaj wiadome, jeżeli wypalamy, jest to przydatna opcja, bo na przykład tak jak ja w B M C mogę w czasie jazdy odpalić sobie tutaj za pomocą tego programu wypalanie D P F-a, no to jest to zaleta do tego stopnia, że po prostu jeżeli wypalanie mi się skończy, ta temperatura spada i jestem w stanie fajnie sobie wychłodzić auto, a nie stanąć po prostu gdzieś zaraz zjechać, bo procedura się skończyła i tyle, bo nie mam żadnych innych danych. Wtedy mogę sobie podejrzeć i jechać do tego momentu, aż po prostu auto mi się i ten cały filtr się wychłodzi, no bo wiadomo, że jak filtr będzie fest zabity, to jest wszystko nagrzane, no to nie daj Boże, żeby nam się auto zapaliło. Czujnik ciśnienia filtra cząstek stałych przed filtrem i za filtrem. Jest to bardzo fajny odnośnik do tego, jakie ciśnienie mamy przed filtrem, jakie mamy za filtrem. Jeżeli te rozbieżności są dość duże, wskazuje to na to, że nasz filtr po prostu jest zapchany. Jeżeli on jest zapchany, albo demontujemy go i dajemy do firmy do czyszczenia, albo próbujemy go wypalić. Jeżeli po wypaleniu dalej te rozbieżności są dość duże, no to zostaje nam albo wymiana na nowe, albo czyszczenie tego filtra, albo po prostu nie ma się co bawić, tylko po prostu wycinamy go, robimy mapę nową silnika, z której wypalanie tego filtra i sprawdzanie jest usunięte. I z bani, nie? Pozbywamy się, że tak powiem, kłopotu.
Jeszcze jeden ważny parametr, który muszę Wam dograć. Jak widzicie, w pracy właśnie sobie e, przypomniałem o tym jeszcze parametry sondy lambdy. E, też e, bardzo fajnie sprawdza się e, czytanie tych parametrów ze względu na to, że jeżeli silnik, dajmy na to, nam źle pracuje, falują obroty, e, co będzie spowodowane na przykład lewym powietrzem. Bardzo szybko dojdziemy do tego, biorąc pod uwagę właśnie odczyty sond lambda.
Układ dodawania dodatku. Chodzi to właśnie o dodawanie tego dodatku do E, jeżeli mamy mokry filtr D P F, tutaj mamy i poziom tego dodatku, ile go tak jest, bo rzadko, chyba nawet nie ma, nie, nie spotkałem się z tym, żeby był po prostu jakiś wskaźnik, po prostu wyskakuje błąd, że tego dodatku już jest mało, który wspomaga wypalanie D P F-a, czy tam tego mokrego powiedzmy D P F-a. Następnie już kiedy go nam po prostu braknie, no to stajemy i stoimy generalnie, bo auto nam dalej nie pojedzie. Spotkałem się z takimi sytuacjami i no po prostu trzeba jechać, że tak powiem, do A S O, jak ktoś nie umie się tam dobrać i samemu dolać, no i oni tam wielce doleją trochę za kosmiczną cenę, nie? Czujnik temperatury powietrza w układzie dolotowym. Temperatura powietrza na wlocie M A F. Aha, czyli po prostu tym parametrem możemy sobie skontrolować, jak gorąco generalnie mamy we własnym dolocie. Jeżeli te temperatury będą zbyt wysokie, trzeba by było się zainteresować tym, dlaczego tak jest. Czy nasz intercooler już jest yy, zabrudzony, czy jest, nie jest tak wydajny, jak był na początku, bo trzeba pamiętać, że jeżeli na przykład turbina nam leje, w intercoolerze nam się zbiera olej, to wbrew pozorom, nawet jeżeli tego oleju są małe ilości, jest on w stanie skutecznie przypchać po prostu ten nasz intercooler i te powietrze, które tam mamy, nie będzie już tak dobrze schładzane, jak być powinno. Może to się dla niektórych, co mówię, wydać głupie, ale ja bardzo często się właśnie z tym spotkałem. Tutaj teraz y, mamy y, taki parametr jak y, dawki na wtryskiwaczach. Pierwszym, drugim, trzecim, czwartym. Jeżeli macie rzędową szóstkę, to i do sześciu cylindrów. Dla jakiego auta, jakie są odchyły, jakie są dawki, możecie śmiało sprawdzić. Możecie zrobić też test podczas jazdy na odciążeniu. Ważne jest to, żeby parametry wtrysków sprawdzać na rozgrzanym silniku. No i jeżeli mamy jakieś wątpliwości, że któryś wtrysk nam, yy, tak w nawiasie mówiąc, stoi, czy jest zacięty i leje cały czas, możemy po prostu dać gazu i widzimy, że yy, parametry się zmieniają, a ten jeden wtrysk ma cały czas taką samą wartość. To, że wtryskiwacze mają rozjechane parametry, niekoniecznie też musi znaczyć to, że coś z samymi wtryskami jest nie tak. Możemy mieć problem z kompresją i wtedy za pomocą wtrysków i dawki paliwa też komputer wyrównuje sobie to, aby silnik chodził po prostu stabilnie. Także tu też trzeba zwrócić na to uwagę.
Czujnik zapięcia pasa kierowcy. Tutaj też, jeżeli mamy błędy jakichś poduszek, systemów bezpieczeństwa i tak dalej, e, świeci nam kontrolka niezapiętych pasów. Wtedy możemy sobie w to wejść i mamy, e, wszystkie pasy w aucie, na przykład zapinamy sobie i sprawdzamy, który czujnik jest uszkodzony. Napięcie akumulatora, no to wiadomo, nie musimy latać sobie tutaj z multimetrem sprawdzać, tylko podpinamy sobie diagnostykę i widzimy na bieżąco, jakim prądem jest ładowany nasz akumulator. Fajny parametr to też jest położenie lewarka automatycznej skrzyni biegów, czyli czy w jakiej on jest pozycji. No i generalnie to myślę, że są takie najważniejsze parametry, które tutaj wybrałem z tych wszystkich, które warto mieć na uwadze. Jeżeli będziecie chcieli, to możemy sobie po kolei wchodzić we wszystkie sterowniki. Dajmy na to deska centralna, omówić tam, jakie parametry rzeczywiste możemy podglądać, na przykład systemy hamulcowe, systemy bezpieczeństwa. No w różne sterowniki możemy wejść, jeżeli będziecie chcieli. Mogę to bez problemu Wam <clears throat> omówić, tak jak ja to widzę, jak ja na to zwracam uwagę i zazwyczaj mi to bardzo pomaga. Jeżeli chodzi o silnik, myślę, że to są takie absolutne podstawy i też taka wskazówka dla Was, na co zwracać uwagę, kiedy te parametry czytać i jak to mniej więcej robić. Ale jeżeli ktoś będzie faktycznie chciał, z czasem jak posiedzi, zobaczy, jak to działa, na pewno sam też do wielu wniosków dojdzie. Dobra, co myślę, że w tym temacie to wszystko póki co. Jeżeli się podobało, lajkujcie, subskrybujcie. Taki odcinek jest jednym z tych odcinków, w który warto jest udostępnić, wysłać gdzieś tam na grupę, żeby pomógł też innym, którzy sami chcą działać przy własnych autach. Dobra, więc subskrybujcie, lajkujcie, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!